Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jak on mnie widzi? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dziesiątka pentakli. Co wychodzi naprzeciw? Król kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Piątka mieczy. Na spodzie talii, i to może być tło czytania, trójka kielichów. To jest zabawa, radość, żarty, spontaniczność. Sedno, dziesiątka pentakli. To są sprawy rodzinne, majątkowe, podział majątku, kłótnia rodzinna, wsparcie rodzinne. Para myśli o sobie, że lepiej już się nie trafi. To jest piękno i potencjał. To też jest postawienie swojego dobrobytu, majątku na pierwszym miejscu. Dziesiątka pentakli pokazuje, że tu nie chodzi o miłość, tylko chodzi o majątek, o korzyści materialne czy duchowe. Co wychodzi naprzeciw? Król kielichów. To jest mąż, ojciec. On może być niedojrzały emocjonalnie. On nie słucha swojej intuicji i przez to popełnia błędy. Może mieć zmienne nastroje. To też jest wykorzystanie swojej strefy uczuć do manipulowania inną osobą dla swojej wygody. To też jest wygodnictwo jego albo twoje. Wynik, odpowiedź, rada, piątka mieczy. To są granice. To jest postawienie granicy. A przede wszystkim on głupio stawia granice ze szkodą dla siebie. Ta granica może dotyczyć rodziny, majątku, dziecka, dzieci. Brakuje jemu spontaniczności, kiedy widzę piątkę mieczy i trójkę kielichów. To może być taki pęp mamy, więc już, nie wiad- już, więc już wiadomo, że nie wolno wchodzić w taki związek z synem mamusi. Piątka mieczy pokazuje również chciwość, niezgodę, stratę. To też jest zachowanie niezgodne z etyką. To też są fałszywe obietnice, konflikt.
Pytasz się mnie, jak on ciebie widzi. A mnie w kartach pokazał się on, twój pęp. Przyjmij godnie porażkę i szukaj sobie kogoś innego. Nie słuchaj jego opowieści dziwnej treści. Marnujesz swój czas. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.